Dzień dobry, moi mili widzowie na tym YouTubie, ale że ten filmik nagrywam, to nagrywam to dla tych osób, czyli dla tych młodych TikTokerów i tych, co y, mają konta, a nie mają filmików na TikToku. Więc y, ten filmik będzie dla y, tych osób, co mają konto na TikToku. Bo chodzi o to, że wbiło tam dwadzieścia, <clears throat> że wbiło tam ponad dwadzieścia tysięcy obserwatorów. To jest ogromna liczba, którą w, y, w ogóle się nie spodziewałem i jestem po prostu zaszokowany. No nie powiem, że jestem szczęśliwy, bo e, to tak się chyba na tym nie zarabia, a kasy z tego jeszcze nie mam. A chciałbym tym wszystkim osobom, które mnie tam zaobserwowały, bo chciałem dać ten filmik na TikTok, ale tu będzie bardzo dużo słów z dziękuję. Więc chciałbym wam wszystkim obserwatorom na TikToku bardzo, ale to bardzo z całego serca podziękować, że bardzo polubiliście moje filmy od dwa tysiące dziewiętnastego do tego dwa tysiące dwudziestego roku. Chociaż y, też robiłem w dwa tysiące siedemnastym jakieś tam wstawiałem, ale y, to się nie udało. Ale w-, głowa mnie rozbolała, że już jest dwadzieścia tysięcy i cztery K obserwatorów. Ja nie mogę. Ale że ja wbiję, czy, znaczy, chodzi o to, że, y, że ja będę miał tyle obserwatorów, to nawet mi się w ogóle nie śniło, szczerze mówiąc. I normalnie brak słów. I to normalnie, szczerze, no nie wiem, jak to jeszcze mogę powiedzieć. Wow. Na YouTubie mam no, y, tylko osiemset dwadzieścia y, subskrybentów i tam spore filmy, filmiki telefonem oczywiście, y, robię, a tam też nagrywam. Ale Boże, W życiu bym się nie spodziewał, że ja, Dominik, e, mieszkaniec Sobiesęk z gminy Skała, powiat krakowski, województwo małopolskie, że ja na TikToku, chociaż wcześniej było Musical.ly, że będę miał tyle po prostu obserwatorów. Wow. No nie wiem, brak słów. No zobaczymy. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Ten filmik to chyba będzie bez żadnych cięć. Po prostu tak normalnie na luzie wstawiony, bo no bo nie chcę, żebyście coś tam myśleli sobie, że coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i kurczę, jeśli ktoś z was, z tych subskrybentów tutaj i z tych moich widzów nie ogląda, no to wiecie, link do TikToka to standardowo pod tym filmem. To taka aplikacja TikTok, jeśli ktoś nie wie, niby się nagrywa filmy pod muzykę, ale że ja nagry-, znaczy ja nagrywam filmy, ale takie no rolnicze i takie śmieszne, takie duperele, takie <laughs> no po prostu takie filmy, które się osobom tam na tym profilu podobają i kurczę, w życiu bym się nie spodziewał. To nawet na YouTubie, yy, zwłaszcza na, na tym kanale, nie mam tyle polubień, co na tym TikToku, co, co mnie głowa rozbolała i jestem z tego zadowolony. To nawet, nawet siedemnaście tysięcy polubień nie mam na y, YouTubie niż na TikToku, bo ja tam właśnie na TikToku mam tyle polubień z, z różnych w ogóle filmów. Wow. Ja nie wiem, no co jeszcze mogę powiedzieć. Tym osobom po prostu chciałbym podziękować z całego serca, że y, dalej mnie obserwują, bo to jest takie coś, że y, się nazywa coś, że dla ciebie wlatuje. To jest taki hashtag i się wpisuje dla ciebie i to tak gdzieś tam wlatuje. No, no ja się dalej mało znam na tym TikToku, ale wiem, że to gdzieś tam dalej wlatuje u innych tam osób i zaczynają mnie obserwować i to dalej te obserwacje lecą.
Wow. Normalnie jestem po prostu zszokowany, ale obserwacje lecą jak szalone z moich różnych filmów, co robię na tym TikToku. I no to już będę kończył. No nie będę mówił, czy wam się ten film spodobał, czy nie, bo to jest informacja dla tych osób. Jeszcze je na TikToku poinformuję i zobaczymy, czy ten filmik wleci do tych osób i zobaczą podziękowania ode mnie. Eee, z całego serca wam dziękuję, że chcecie mnie obserwować na tym TikToku i dużo jest polubień. Może jeszcze ktoś się do mnie dołączy i będziemy też razem nagrywać. Jeśli, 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 jeśli ktoś chce z moich znajomych nagrać jakiś ze mną, nie wiem, TikTok, to, to zapraszam was, to nagramy razem. I no, kurczę, no na razie tyle, tyle mogę powiedzieć. A jak coś jeszcze nie wiecie albo coś, no to piszcie pod tym filmem komentarze jakieś tam i no i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam ja, odpierdzielony, w białej koszuli, piękny chłopak z pięknej wsi. Pozdrawiam wszystkich, cześć.